Barcelona od wieków była i jest niesamowicie ważnym portem na Morzu Śródziemnym. Dowody morskiej potęgi znaleźć możemy w Muzeum Morskim mieszczącym się w dawnych stoczniach królewskich. Znajdziemy tam nie lada atrakcje, zarówno dla dużych, jak i małych odkrywców miasta. Można tam bowiem wejść na pokład naturalnej wielkości repliki XVI-wiecznego statku. Ten zaś reprezentuje wielkie morskie zwycięstwo Hiszpanów, a na samym statku w czasie jego służby pracowali wioślarze niewolnicy żyjące w absolutnie nieludzkich warunkach. Słuchajcie, ten 60-metrowy statek swoimi rozmiarami zmieściłby się na połowie boiska piłkarskiego, no więc rzeczywiście wielki, sporych rozmiarów, warty odwiedzenia. A sam statek to replika średniowiecznej galery królewskiej Don Juan de Asturia, która w 1571 roku odniosła słynne zwycięstwo z Turkami w bitwie pod Lepanto. Kopia została zbudowana z okazji 400. rocznicy tej bitwy. W bitwie pod Lepanto żołnierze z królewskiej galery dokonali abordażu na wrogi okręt i przez godzinę walczyli z załogą flagowego okrętu tureckiego dowodzonego przez niejakiego Ali Paszę. Ostatecznie Hiszpanie wygrali w tej walce, zabijając dowódcę, któremu następnie ścięli głowę i umocowali ją na dziobie statku. Dlaczego? Ponieważ kiedy zobaczyła to pozostała turecka flota, no to po prostu się poddała. Załoga królewskiego statku liczyła około 700 mężczyzn, w tym 290 niewolników, których praca była w absolutnie nieludzkich warunkach. Niewolnicy skuci byli razem po 4 osoby w rzędzie oraz przykuci do ławek, gdzie spali, jedli czy załatwiali swoje potrzeby. Każda taka czwórka miała tylko jedno zadanie – ciągnąć wiosło, by wprawić statek w ruch. A na galery jako niewolnicy trafiali albo skazani przestępcy, albo jeńcy wojenni. Jak dawali radę? Dla mnie to jest czysta magia. A jeśli chcesz posłuchać o innym magicznym miejscu w Barcelonie, no to zapraszam tutaj.